Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam gamingowy monitor dla graczy firmy Samsung. Jest to model Odyssey G7 o wielkości 32 cali. Monitor został wyposażony w szybką matrycę QLED z odświeżaniem 240 Hz i czasem reakcji 1 milisekundy. Jednakże, aby uzyskać odświeżanie na poziomie 240 Hz, monitor musimy podłączyć za pomocą przewodu DisplayPort do naszego komputera. Po podłączeniu monitora za pomocą przewodu HDMI do komputera maksymalne odświeżanie, jakie możemy uzyskać, to tylko 144 Hz. Monitor posiada największe zakrzywienie na rynku na poziomie 1000R. Płynny obraz dzięki G-Sync i FreeSync Premium Pro. Monitor wyposażony w QLED z Quantum Dot. Monitor Samsung został wyposażony w podświetlenie. Dwa dolne fragmenty ekranu w przedniej części oraz tylne mocowanie, w którym przykręcana jest noga. Krystalicznie czysty obraz. Monitor to elegancka, matowa, czarna obudowa w połączeniu z efektownym, ruchomym panelem oświetleniowym zapewniają futurystyczne doznania. Rozdzielczość to WQHD, czyli 1440p. Oznacza to, że jest to rozdzielczość 2560 na 1440. Monitor został wyposażony w technologię HDR600. Czerń jest ciemniejsza, a biel jaśniejsza. Podświetlenie, które jest w monitorze, może zostać dostosowane do naszych potrzeb. Możemy zmieniać tam kolor podświetlenia oraz tryb 1 z 5, w jaki sposób ma się świecić podświetlenie. Na dodatek możemy podświetlenie całkowicie wyłączyć, włączyć podświetlenie tylko tylne, bądź przód i tył jednocześnie. Proporcje ekranu to 16:9. Oznacza to, że monitor nie jest spłaszczony, nie jest panoramiczny, co zapewnia nam większą widoczność, a nie jak w przypadkach LG, które mają proporcje 21:10, które są panoramiczne i nasz wzrok obejmuje również ścianę, a nie tylko monitor. Jasność to 350 CD na metr kwadratowy, statyczny współczynnik kontrastu to 2,5 tysiąca do 1, przekątna ekranu to 32, dokładnie 31,5 cala oraz 80 cm. Kąt widzenia na tym monitorze to 178 stopni. Monitor został wyposażony w takie funkcje jak PIP, obraz w obrazie. Łączna waga monitora to 8,2 kg. Pobór mocy maksymalny, jaki może brać ten monitor, to 140 W, typowe zużycie energii to 73 W. Monitor na biurku prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Jest dobrze wykonany, a obraz, jaki możemy oglądać na tym monitorze, jest po prostu piękny. Czysty, bez żadnych zakłóceń, zanieczyszczeń. W grach 1 milisekunda i odświeżanie na poziomie 240 Hz naprawdę robi robotę. Zapraszam teraz wszystkich do obejrzenia dalszej części filmu.